Parę lat temu, było to przed pandemią, kiedy to pojawiły się w internecie raniące mnie filmiki z wypowiedziami pewnych osób, Bóg w cudowny sposób uchronił mnie przed bólem i lękiem. Nikt nie stanął w mojej obronie, ale Pan mnie nie opuścił. To wówczas doświadczyłem Jego szczególnej obecności. Bóg przez niezwykłe i bardzo wymowne sny, które były dla mnie takim prywatnym objawieniem, wzmocnił moje serce, a duszę uwolnił od udręki. Normalnie powinienem cierpieć, martwić się, lękać, czuć złość i gniew na tych, którzy mnie oczerniali i na tych, którzy mogli stanąć w mojej obronie, a nie stanęli. Jednak miałem w sercu pokój, radość i pewność Bożej obecności. Widziałem, że sam Bóg przeprowadza mnie przez tę trudną sytuację. Wtedy obecność Maryi stała się dla mnie szczególnie cenna. To tak jakby jej matczyna obecność była dla mnie ochraniającym płaszczem. Z natchnienia Ducha Świętego, wierzę w to, zacząłem na kilka miesięcy przed tymi wydarzeniami odmawiać wszystkie cztery części Różańca Świętego. Słowo Boże napełniało mnie otuchą. Miałem wrażenie, że Duch Święty przenosi mnie do tych momentów, o których mówi dana tajemnica Różańca Świętego. Podczas odmawiania tej modlitwy doświadczyłem szczególnej i niezwykłej radości w sercu oraz pewności, że nic nie zdoła jej zgasić. Słuchasz właśnie fragmentu z książki Nad sadzawką Betesda. Uzdrowienie przez modlitwę różańcową ojca Józefa Witko. Zamów ją na stronie wydawnictwa Esprit. Link w opisie. Kiedy nastał ten trudny dla mnie czas, tak naprawdę już wcale nie był dla mnie taki trudny, gdyż modlitwa różańcowa była dla mnie osłoną przed atakami złego, który do tych ataków posłużył się ludźmi. Każda tajemnica stała się jakby niewidzialną szatą, w którą się przyoblekałem. Czułem się bezpieczny. Nawet podczas rekolekcji, kiedy wspólnie odmawialiśmy różaniec, zwracałem i wciąż zwracam uwagę, jaka to ogromna łaska, że możemy zanurzyć się w uzdrawiającej i uwalniającej mocy życia Jezusa i Jego Matki Maryi. Cztery części Różańca Świętego stały się dla mnie duchową kąpielą. Do dziś zanurzam się w te cudowne tajemnice, które są jak uzdrawiające wody sadzawki Betesda, z tą tylko różnicą, że tamte nie zawsze uzdrawiały, te zaś uzdrawiają i uwalniają za każdym razem. Są też okazją do cudownego spotkania z Jezusem i Maryją w ich niezwykłym życiu. Mam wewnętrzne przekonanie, że tam, gdzie modlitwa różańcowa jest odmawiana, Bóg, u którego jest wieczne teraz, jest szczególnie obecny. Odrzućcie przeto wszystko, co nieczyste oraz cały bezmiar zła, a przyjmijcie w duchu łagodności zaszczepione w was słowo, które ma moc zbawić wasze dusze.
Słowo Boże, kiedy je przyjmujemy do serca i wprowadzamy w codzienne życie, ma moc zbawić nasze dusze. To ono nas nawraca, pomaga zmienić myślenie z ludzkiego na Boże. Ono też jest lekarstwem dla naszego ciała. Bóg jest dla nas dobry i to On posłał swoje słowo do każdego człowieka, aby go uratować od zagłady i uleczyć jego schorowane życie, duszę i ciało. On zawsze dotyka całego człowieka, a nie tylko jakąś jego część. Posłał swe słowo, aby ich uleczyć i uchronić ich życie od jamy dla nich przeznaczonej, z Psalmu 107. Potrzebujemy Bożego Słowa. To Ono jest dla nas życiem. To Duch daje życie, ciało na nic się nie zda. Słowa, które ja wam powiedziałem, są duchem i życiem. Z Ewangelii Janowej. Bez Niego błądzimy w ciemnościach i giniemy. Twoje słowo jest lampą dla moich kroków i światłem na mojej ścieżce, z Psalmu 119. A słowo stało się ciałem i zamieszkało wśród nas, z Ewangelii Janowej. Słowem, które nas zbawia, które ratuje nas od zagłady, jest sam Jezus. To On nam objawił wszystko o Bogu, który jest naszym Ojcem, i pokazał Jego miłość do nas swoimi czynami. To w Nim mamy wszystko, co jest nam potrzebne do życia i do pobożności. Tak samo boska Jego moc udzieliła nam tego wszystkiego, co się odnosi do życia i pobożności przez poznanie tego, który powołał nas swoją chwałą i doskonałością. Tajemnice Różańca Świętego są przeniknięte Słowem Boga i żywą obecnością Jezusa i Jego Matki. Jezus nie tylko pokazał nam, jak żyć, aby się podobać Bogu, ale nam to umożliwił. On nas do tego uzdolnił. Gdy setnik z Kafarnaum uwierzył słowu, które Jezus wypowiedział do niego, Pan rzekł do tłumu, który szedł za nim: tak wielkiej wiary nie znalazłem nawet w Izraelu, z Ewangelii Łukasza. Kiedy wierzysz Słowu Boga, masz wielką wiarę. Różaniec zanurzy cię w Słowie, które stało się ciałem i zamieszkało pośród nas. Różaniec postawi ci przed oczy Słowo Boga, które jest lekarstwem dla całego twojego ciała. Wyciągnij rękę po to, czego w danym momencie potrzebujesz, a czym Bóg cię w tej modlitwie obdarza. Pamiętaj, że On daje dobre dary swoim dzieciom, dlatego zaufaj dobremu sercu Ojca Niebieskiego. Zważaj, synu, pilnie na me słowa, do uwag mych nakłoń swe ucho, niech one nie schodzą ci z oczu, przechowuj je pilnie w swym sercu, bo życiem są dla znajdujących je, całego ich ciała lekarstwem. Z Księgi Przysłów.
W tych tajemnicach jest ukryte dla ciebie uwolnienie z wszelkich zniewoleń, uzdrowienie z chorób duszy i ciała. Jest też ukryta moc Boga dla twojego życia, a nawet o wiele więcej. Rozważając te tajemnice, oczekuj uzdrowienia. Jeśli jesteś chory, uwolnienia. Jeśli jesteś zniewolony, oczekuj tej łaski, której w danym momencie potrzebujesz. Każdy, kto prosi, otrzymuje, z Ewangelii Mateusza. Pamiętaj o tych słowach w czasie modlitwy różańcowej. Odmawiając różaniec, medytujemy nad poszczególnymi tajemnicami. To niezwykle ważne. Kiedy Biblia mówi nam o medytacji, nie chodzi o to, aby opróżnić umysł. Hebrajskie słowo odpowiadające w Starym Testamencie medytacji to haga, co oznacza wypowiadać lub mamrotać, wypowiadać szeptem. Zauważ, Pan rzekł do Jozuego: niech ta księga prawa będzie zawsze na twych ustach. Rozważaj ją w dzień i w nocy, abyś ściśle spełniał wszystko, co w niej jest napisane, bo tylko wtedy powiedzie ci się i okaże się twoja roztropność. Z księgi Jozuego. Bóg nie powiedział, niechaj ta księga prawa nie oddala się od twojego umysłu. On powiedział, niech się nie oddala od twoich ust. Kluczem do medytacji nad Słowem Bożym, nad tajemnicami różańcowymi, które pełne są Bożego Słowa, nie jest jedynie umysłowa kontemplacja. Jest nią wypowiadanie Bożych obietnic zawartych w poszczególnych tajemnicach. Jeśli sprawdzimy definicję słowa medytacja w słowniku, odkryjemy, że jednym z jego synonimów jest ruminacja. Ruminacja to nic innego jak przeżuwanie, czynność, którą wykonuje krowa na pastwisku. Krowa najpierw zjada nieco trawy, rozdrabnia ją najlepiej jak potrafi i połyka. Trawa trafia na pewien czas do jednego z żołądków, po czym wraca do pyska, tym razem ma już nowy smak. Krowa przeżuwa ją i znowu połyka. I tak po kolei w przypadku wszystkich czterech żołądków. To jest ruminacja, przeżuwanie. Krowa wydobywa z trawy każdą odrobinę pożywnych substancji. Medytacja jest trawieniem myśli, które rodzą się pod wpływem Bożego Słowa. Nie polega na tym, że oczyszczamy swój umysł ze wszystkiego i nie myślimy o niczym. Polega na dogłębnym zastanawianiu się nad tym, co czytamy. Sięgamy na przykład po jeden werset z Pisma Świętego lub tajemnicę różańcową i zadajemy sobie pytanie, co to oznacza dla mojego życia? Prowadzimy rozmowę z samym sobą na ten temat i rozmawiamy o tym z Bogiem. Bóg dość konkretnie mówi nam, o czym powinniśmy myśleć. W liście do Filipian czytamy: Na koniec, bracia, wszystko, co jest prawdziwe, co godne, co sprawiedliwe, co czyste, co miłe, co zasługuje na uznanie. Jeśli jest jakąś cnotą i czynem chwalebnym, to bierzcie pod rozwagę. Święty Paweł pisze, że powinniśmy rozważać rzeczy z 8 różnych kategorii i unikać myślenia o rzeczach, które są ich przeciwieństwem. Tych 8 kategorii znajdziemy w życiu Jezusa i Maryi, medytując nad poszczególnymi tajemnicami różańcowymi. Pragnę podzielić się z Tobą rozważaniami, które wielokrotnie dotykały ludzi razem ze mną, trwających na modlitwie różańcowej w parafii Świętej Trójcy w Chicago. Wiele osób zostało wtedy uzdrowionych, również na odległość, gdy łączyły się z nami przez internet. Słowa poznania, które się wówczas pojawiały, zostały potwierdzone wieloma świadectwami. Nigdy wcześniej nie miałem takiego doświadczenia z modlitwą różańcową. W czasie tej modlitwy Bóg dotykał nie tylko jej uczestników, ale i mnie. Wiele osób, by wziąć w niej udział, musiało pokonać ogromną odległość. Niektórzy jechali godzinę, dwie lub nawet więcej. Włożyli wiele trudu i wysiłku, aby wspólnie z braćmi i siostrami modlić się na różańcu przed Najświętszym Sakramentem przez 5 dni. Byłem ogromnie zbudowany wiarą oraz poświęceniem tych osób. Te rozważania towarzyszyły też pielgrzymującym w roku 2024 do Włoch. Pielgrzymka ta stała się dla mnie nowym doświadczeniem spotkania Boga w życiu świętego Franciszka. Dziękuję przy tej okazji za trud i wysiłek w jej zorganizowaniu. Do dziś doświadczam jej owoców. Różaniec jest jak sadzawka Betesda. Potem było święto żydowskie i Jezus udał się do Jerozolimy. W Jerozolimie zaś jest przy Owczej Bramie sadzawka nazwana po hebrajsku Betesda, mająca 5 krużganków. Leżało w nich mnóstwo chorych, niewidomych, chromych, sparaliżowanych. Znajdował się tam pewien człowiek, który już od lat 38 cierpiał na swoją chorobę. Gdy Jezus ujrzał go leżącego i poznał, że czeka już dłuższy czas, rzekł do niego: czy chcesz wyzdrowieć? Odpowiedział mu chory: Panie, nie mam człowieka, który by mnie wprowadził do sadzawki, gdy nastąpi poruszenie wody. W czasie, kiedy ja dochodzę, inny wstępuje przede mną. Rzekł do niego Jezus: wstań, weź swoje nosze i chodź. Natychmiast wyzdrowiał ów człowiek, wziął swoje nosze i chodził. Jednakże tego dnia był szabat. Rzekli więc Żydzi do uzdrowionego: dziś jest szabat, nie wolno ci dźwigać twoich noszy.
On im odpowiedział: ten, który mnie uzdrowił, rzekł do mnie: weź swoje nosze i chodź. Pytali go więc: cóż to za człowiek ci powiedział, weź i chodź? Lecz uzdrowiony nie wiedział, kim on jest, albowiem Jezus odsunął się od tłumu, który był w tym miejscu. Potem Jezus znalazł go w świątyni i rzekł do niego: oto wyzdrowiałeś, nie grzesz już więcej, aby ci się coś gorszego nie przydarzyło. Człowiek ów odszedł i oznajmił Żydom, że to Jezus go uzdrowił. I dlatego Żydzi prześladowali Jezusa, że czynił takie rzeczy w szabat. Lecz Jezus im odpowiedział: Ojciec mój działa aż do tej chwili i ja działam. Dlatego więc Żydzi tym bardziej usiłowali go zabić, bo nie tylko nie zachowywał szabatu, ale nadto Boga nazywał swoim Ojcem, czyniąc się równym Bogu. W 5. rozdziale Ewangelii według świętego Jana jest mowa o uzdrowieniu, jakiego Jezus dokonał przy sadzawce Betesda. To piękny tekst, który może pomóc nam wejść w tajemnicę Różańca Świętego. Podobieństwo tajemnic różańcowych do sadzawki Betesda jest dla mnie niezwykłe. Przesłuchałeś właśnie fragment książki Nad sadzawką Betesda – uzdrowienie przez modlitwę różańcową. Kupisz ją na stronie wydawnictwa Esprit. Link w opisie.